Szczęść Boże, cześć. Witam Cię w poniedziałek trzeciego tygodnia Adwentu, a to jest kolejny odcinek S O S, na który Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. W tym kolejnym dniu adwentowym Pan Bóg daje nam swoje słowo, którym chce nas nakarmić. I Pan Bóg oczywiście zawsze, kiedy przychodzi w swoim słowie, przychodzi z, z niezwykłą świeżością i nowością, która niejednokrotnie nas może zaskoczyć. Nieraz jest tak, że jesteśmy tak do tego słowa przyzwyczajeni, tak może czasem rutyną, że słuchając pierwszych słów z czytania z Ewangelii, już wiemy, co tam się wydarzy. Albo nieraz, kiedy słuchamy jakiegoś trudnego słowa, którego też może niejednokrotnie usłyszeliśmy i nie usłyszeliśmy, to nieraz jest też tak, że zamykamy swoje serce. W jednym i drugim przypadku, nie pozwalając, żeby Pan Bóg przyszedł do nas ze swoim życiodajnym słowem. A tymczasem potrzebujemy trudnych słów, chociażby tak jak tego z pierwszego czytania z Księgi Liczb, ukazującego nam tą historię Balaama, który wcześniej jechał na oślicy, która przemówiła do niego. I właśnie ten pogański z Mezopotamii, pogański prorok usłyszał głos Pana Boga i zaczął prorokować. Dla mnie to jest takie słowo, którym Pan Bóg pokazuje, że nie tylko przemawia przez proroków starotestamentalnych, tak jak chociażby i dzisiaj to w Kościele odnajdujemy. Często niektórym jest to trudne do zrozumienia, ale Bogu dzięki, że też Kościół to nieustannie odkrywa, dojrzewa, chociażby przez fakt ekumenizmu, chociażby przez to, co wypowiedział już kiedyś sam święty Jan Paweł drugi, niepodważalny autorytet dla Kościoła, dla nas Polaków, mówiący o chrześcijanach z bratnich kościołów, że właśnie to są nasi bracia i że ekumenizm to jest wymiana darów, że to, czego możemy się rzeczywiście uczyć w doświadczaniu Pana Boga, to tej wymiany darów przez różne historie, przez różne charyzmaty, przez różne tradycje, przez różne drogi. Dla mnie to jest takie bardzo mocne słowo, które też bardzo mocno mnie przekonuje, niejednokrotnie tego doświadczam, że Pan Bóg oczywiście w pełni jest obecny w Kościele, jest obecny w sakramentach, przychodzi do nas w tych bardzo oczywistych drogach, w tych bardzo oczywistych momentach. Ale Pan Bóg też przychodzi do nas przez to doświadczenie chrześcijaństwa, również nie tylko w Kościele katolickim. Że Pan Bóg jest tak wszechpotężny i tak obfity w swoim działaniu, że nie jest ograniczony tylko jakimiś strukturami, których oczywiście my potrzebujemy, oczywiście i one są dobre. One jakoś tak systematyzują nasze życie, układają nasze życie. Ale Pan Bóg do nas przemawia przez różne sposoby i momenty. Może przemówić również przez pogańskiego proroka, który wypowiada proroctwo wobec Izraela, który zapowiada proroctwo przyjścia tej gwiazdy, którą stanie się Jezus Chrystus. Nawet i prorocy, nawet i poganie. Potrzeba tylko otwartego serca.
Serca, które się nie boi, ale serca, które ma ufność. Ufa mniej sobie, nawet nie tym, którzy do nas mówią, ale ufa Panu Bogu, bo wielokrotnie i na różne sposoby Pan Bóg do nas przemawia. A to, co staje się właśnie przeszkodą w usłyszeniu głosu Pana Boga, to są nasze lęki. O tych lękach dzisiaj dużo myślę, kiedy słucham tej dzisiejszej Ewangelii, tej konfrontacji tych uczonych w Piśmie z Jezusem, którzy zadają mu pytanie, jakim prawem to czynisz? To pytanie, to dzisiejsze słowo jest taką kontynuacją takich dwóch wydarzeń bardzo krótko. Jezus wjeżdża do Jerozolimy i kiedy lud obwołał go Mesjaszem, wołał Hosanna synowi Dawidowemu, to Jezus po tym triumfalnym, uroczystym wjeździe do Jerozolimy wkracza do świątyni jerozolimskiej i robi tam taką demolkę, rozrzuca stoły, rozrzuca te monety, mówiąc tym ludziom, stawiając zarzuty, że uczynili targowisko z domu Ojca, że Kościół to jest dom Ojca, dom, w którym Bóg jest Ojcem, że to nie jest miejsce na to, żeby targować się, nawet w kontekście modlitwy. Ja, Panie Boże, dam Ci to, a Ty mi daj tamto. Dzisiaj chciałbym jednak o czymś innym teraz tak krótko powiedzieć, właśnie o tym lęku, bo Jezus również zadaje pytanie uczonym w Piśmie i oni nie są w stanie odpowiedzieć. Dlaczego? Bo boją się. Boją się stanąć po jakiejkolwiek stronie. Bo to, co jest motorem ich działania, to lęk, żeby nie być ocenionym. Czasem lepiej się wycofać, tak sobie może myślą. Tak czasem ja myślę, oj, bardzo często. Może i ty też tak masz, że boisz się jakiejś konfrontacji, boisz się, że ktoś cię zaszufladkuje, że ktoś cię oceni i wolisz siedzieć w kącie, wolisz być w szeregu, nie wychylać się. Po prostu się boisz. Ileż takich sytuacji, ile rzeczy czasem nie powiedzieliśmy, bo się baliśmy czegoś powiedzieć, wstydziliśmy, odkładaliśmy to na inny moment. Ile razy nie obroniliśmy kogoś, nie obroniliśmy wiary Chrystusa, Ewangelii, wartości, ale czasem drugiego człowieka, z lęku właśnie przed innymi. To właśnie to, co zamyka moje serce, co sprawia, że moje życie jest takim obumieraniem, ale obumieraniem bezowocnym. Jest takim rzeczywiście czasem doświadczeniem jakiegoś jadu trupiego, jakimś takim śmiercionośnym doświadczeniem. To jest właśnie lęk. Ile w życiu straciłem sytuacji przez to, że się bałem. Albo czasem myślałem o tych lękach, że one są strasznymi potworami. Ileż razy uciekałem przed czymś i czegoś nie zrobiłem. Odpychałem jakiś temat, wypierałem jakiś temat, jakby to powiedzieli psychologowie.
Myśląc, że zaczaruję tak sytuację, że to się nigdy nie wydarzy. Ile razy tak było? Ile razy myśląc o bliskich osobach, którzy coś trudnego przeżywali, chociażby przecież półtora miesiąca temu, kiedy zmarła moja mama, przecież ostatnie lata ja uciekałem ciągle od tego tematu. Modliłem się, prosiłem Pana Boga o cud. A tak naprawdę jakby też dzisiaj patrzę na to wszystko, uciekałem od tego tematu, że to się może kiedykolwiek wydarzyć. Jakby chcąc na siłę tutaj mamę zatrzymać na tym świecie. Oczywiście z dobrej woli, a czasem może i z mojego ludzkiego lęku, jakichś moich ludzkich obaw. Dzielę się to tym z wami tak bardzo prywatną rzeczą i osobistą, żeby może też tobie coś pokazać. Żebyśmy w tych lękach nie tkwili, żeby te lęki nas nie paraliżowały, żebyśmy nie wierzyli tym lękom, żebyśmy rzeczywiście nie uciekali przed tymi lękami. Czasem trzeba się z tym lękiem spotkać. To tak jak ktoś kiedyś mi powiedział, nie mam lęk wysokości. Ktoś też dzielił się tym doświadczeniem, mówił, że on przełamał, tak mu też ktoś bliski polecił, przełamał ten lęk wysokości, kiedy właśnie poszedł skoczyć na bungee. Sam tego nigdy nie zrobię. Nie wiem, czy bym komukolwiek to polecił. Czy może pójść gdzieś na wielki szczyt. Ja nie wiem, czy by mi to pomogło, ale właśnie trzeba czasem lękowi popatrzeć w oczy, ale popatrzeć taką Bożą mocą, popatrzeć Ewangelią, doświadczyć tego też, kim jestem. Popatrzcie, kiedy wczoraj słyszeliśmy tę Ewangelię o tym kryzysie Jana Chrzciciela. Jednocześnie Jezus o nim mówi przepiękne słowa. Nie tylko o tym mówi, że nie ma większego na świecie od narodzonego z niewiasty, od samego Jana Chrzciciela, ale że to jest potężny prorok, nie w miękkie szaty ubrany, nie jest trzciną na wietrze, jest kimś potężnym, kimś wiarygodnym, kimś, kto zna swoją tożsamość, swoją wartość. Tylko ten jest w stanie oddać życie, kto zna wartość tego życia, kto zna cenę tego życia, kto zna swoją cenę, jest w stanie to oddać, uczynić z tego życia ofiarę, miłą Panu Bogu. I o tym jest też słowo dla mnie, dla każdego z nas, o tym jest ta Ewangelia. Żebyśmy odkrywali w Bożym Słowie to, kim tak naprawdę jesteśmy. Że jesteśmy naprawdę Jego dziećmi, że naprawdę jesteśmy dziedzicami Królestwa Bożego. I chociażbym spoganiał jak ten Baal, chociażbym rzeczywiście w swoim życiu swoje serce zamienił na kamień, to on nawet z kamienia jest w stanie uczynić niesamowite, niewiarygodne rzeczy. Z kamieni jest w stanie uczynić dzieci Boże. Sam Jezus o tym będzie mówił w konfrontacji z faryzeuszami, którzy mówią, Abrahama mamy za ojca.
Że w jakimkolwiek momencie jestem, w jakimkolwiek sytuacji życiowej się znajduję, to nigdy nie jest za późno, żeby do Pana Boga, nawet nie wiem, czy mieć siłę wrócić, bo nie wiem, czy masz taką siłę, ale zawołać: Jezu, ratuj. Jak Piotr, który tonie. Jezu, ratuj, pomóż. I w mocy Jego słowa powstać, w mocy Jego słowa wskrzesić w sobie nadzieję. Może w mocy Jego słowa dzisiaj pójść do spowiedzi. Może w mocy Jego słowa coś postanowić w swoim życiu. Odnaleźć w sobie życie, które On w tobie złoży. Życzę Ci dobrego poniedziałku i dobrego Adwentu. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże. Cześć.